Hej, tutaj Mari Mari. Mam dzisiaj odcinek zasponsorowany. Dostałam prezent na urodziny. Wpłatę nad konto od Natalii z kanału Natko Drapiemy i od Gosi G. Dziewczyny, serdecznie Wam dziękuję. Sama sobie kupiłam zdrapeczki. Mam dwie megalinie z numerkiem trzynastym i czwórką, czyli dzień i miesiąc moich urodzin. I mam ekstremalne siedem z numerkiem też trzynastym. Także bardzo Wam serdecznie, kobietki, dziękuję za ten miły gest. Jest mi bardzo miło, żeście o mnie pomyślały. Dziękuję raz jeszcze. Nad kanał Natalii Natko Drapiemy zapraszam. A dla Gosi zostawcie coś miłego w komentarzu, na pewno będzie bardzo miło. Już sobie nadrapałam, ale nic mi się nie utworzyło. Nawet jak nic tu nie będzie, to nic nie szkodzi, bo ja nie, nie wyłożyłam nic na ten odcinek. Teraz szukamy flaminga i winogronu. Kolejne symbole to biedronka i ananas. Oczywiście zachęcam do subskrypcji. Kto tego nie robi, będzie mi bardzo miło, za co serdecznie z góry dziękuję. Moneta i foto. Chyba mi się w oczy nie rzuciło, ale poszukajmy. Kolejne symbole to serduszko i liść, liść, serduszko dla Was kobietki, raz jeszcze ode mnie. Kolejne to kłódka i diament. I ostatnie dwa symbole. Rower i klucz.
No i chyba nie ma. Sprawdźmy bonusa. W bonusie świnka, a teraz sprawdźmy, czy się pomyliłam, czy nie. Nie pomyliłam się, różne kontrolne, ale to nic nie szkodzi. No teraz weźmy ekstremalne siedem. Tej zdrapki dawno nie drapałam, z numerkiem trzynastym. Szukamy pliku, siódemki i złotka. A mamy kawę, gwiazdę, biedronkę, plecak, perłę, trofeum, jest świnka, podkowa, chmury, narty, kawa, pierścionek, cytryna, autko, balsam, rower, awokado, korona, palma, wiśnie, portfel, ale portfela tu nie szukamy, melon, muszka, ananas i diamenty. Nie ma kontrolne różne, ale to nie szkodzi. Mamy jeszcze jedną zdrapkę megalinię z numerkiem trzynastym. Tu mi się też jeszcze nic nie utworzyło. Szukamy jeszcze serduszka i kłódki. O, jest linia, ale sobie sprawdzę. Korona była, szminka była, serduszko jest, także będę mnożyć. Ale to tylko taki dodatek, gest naprawdę miły. Dziękuję raz jeszcze. Żółw i pióro. Naszyjnik i kokos. Tu jeszcze kłódka. Kolejne symbole to słońce i foto. Mhm. No i tutaj jeszcze kłódka. Kolejny symbol to dzwon i ananas.
Widzicie? Dobrze chyba widzicie. Liść i tęcza. No, chyba jest druga linia. Ananas, dzwon i tęcza. No to super. Nie spodziewałam się, a tu patrzcie. Flaming i klapki, czyli czterdzieści złotych będzie. Minimum. Flaming i klapki. Biedronka była. Tutaj nie ma. Dobra, sprawdzimy bonus. Perła. No a pod liniami się kryje jedna linia tu. dwadzieścia złotych, a pod drugą linią dwadzieścia powinno być D. Zgadza się. Czyli jest dobrze, na pomnożenie jest. Jeszcze raz wielkie serduszka, bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia, cześć.